Osoba, która uważa, facet, który uważa, że kobiety nie chcą zwracać na niego uwagi, lub facet, który trafia tylko na kobiety, które nie zwracają na niego uwagi, to jest facet, który najprawdopodobniej ma niską samoocenę, mówiąc inaczej niskie poczucie wartości, mówiąc inaczej, nie docenia siebie, nie postrzega siebie jako atrakcyjnego, jako fajnego faceta. To się w nim zaczyna, czyli on stoi przed lustrem i mówi, uff, ale brzydal. Od tego się zaczyna, że patrzy w lustro i widzi brzydala, widzi nieudacznika. Czyli on sam siebie postrzega negatywnie. On nie akceptuje swojego ciała, on uważa, że jest gorszy, się nie nadaje, on wierzy w to, że z nim jest coś nie tak. Potem wychodzi z domu, wychodzi do świata i przypadkiem trafia na kobiety, które nie chcą spędzać z nim czasu, albo przypadkiem trafia na kobiety, które też widzą w nim, że coś jest z nim nie tak. I on mówi, ha, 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 to wszystko przez te kobiety. Te wszystkie kobiety, one są takie same, one nie doceniają takich facetów jak ja, one uważają, że coś jest ze mną nie tak, to wszystko przez nie. Ja bym dawno był w szczęśliwym związku, ja bym dawno był szczęśliwy, no ale no co ja poradzę na to, że same kobiety są, które nie doceniają facetów, które nie zwracają uwagi na takich facetów jak ja. To, czego nie widzi, to, że to się od niego zaczyna. On sam postrzega siebie jako nieatrakcyjnego. Tak jak ty postrzegasz siebie, tak postrzegają cię inni. Jeżeli ty postrzegasz siebie jako totalnie nieatrakcyjnego, beznadziejnego faceta, no to nie za bardzo będziesz trafiał na kobiety, które widzą w tobie najfajniejszego, najprzystojniejszego, najbardziej atrakcyjnego faceta. Wiesz dlaczego? Bo ty nie będziesz wybierał takich kobiet, ty będziesz omijał łukiem. Umysł działa w ten sposób, że zawsze dostarcza potwierdzenia tego, w co wierzymy. Jeżeli wierzysz, że jesteś do niczego, to będziesz trafiał na ludzi, będziesz wybierał podświadomie ludzi, którzy potwierdzają twoją wersję, że jesteś do niczego. Czyli chodzi o to, że w ten sposób, patrząc na to, jakie ktoś ma efekty w relacjach, ja mogę bez najmniejszego problemu powiedzieć, co on ma w głowie. Jeżeli ty cały czas trafiasz na kobiety, lub w ogóle na nie nie trafiasz, lub trafiasz na kobiety, które twierdzą, że coś jest z tobą nie tak, które twierdzą, że jesteś nieatrakcyjny, które cię omijają szerokim łukiem, to znaczy tylko i wyłącznie tyle, że ty nie doceniasz siebie, postrzegasz siebie w negatywny sposób, że uważasz, że coś jest z tobą nie tak, że czujesz się na przykład gorszy. Więc wykonujemy taką pracę, że przestajemy obwiniać kobiety, rzucać na nich odpowiedzialność, że z nimi coś jest nie tak. Patrzymy do własnego wnętrza, czy ja przypadkiem nie obniżam swojej samooceny, czy ja przypadkiem nie czuję się gorszy, na ile ja się czuję atrakcyjnym facetem. Nagle się okazuje, że no dobra, no faktycznie, no przyznaję się bez bicia, stoję przed lustrem, widzę brzydala, no to hola, no jeżeli ty widzisz brzydala przed lustrem, no to jak masz Trafiać na kobiety, które widzą Michała Anioła na przykład, boskiego Adonisa. Jeżeli ty sam... To jest najlepsze, że takich kobiet z innej strony jest ogrom kobiet, które widzą w tobie piękno, które widzą w tobie atrakcyjnego, pięknego faceta. Ale ponieważ ty w to nie wierzysz, ty uważasz siebie za brzydala, to ty nie będziesz na nie trafiał. Będziesz się źle czuł w obecności kobiety. Gdyby zamiast mnie siedziała tutaj kobieta, która postrzega ciebie jako pięknego, atrakcyjnego faceta, tak czułbyś się trochę nieswojo przy niej. Bo to, jak ona ciebie postrzega, nie pasuje do tego, w co ty wierzysz na swój temat, ona nie potwierdza twojej wersji rzeczywistości, ty byś się czuł nieswojo, nie dałbyś rady być w związku z taką dziewczyną i znalazłbyś taką, która potwierdza to, w co ty wierzysz, że coś jest z tobą nie tak. I potem miałbyś pretensje do niej, że ona widzi w tobie nieudacznika, nie widząc tego, że ty nieświadomie rezygnujesz z spotykania się z kobietami, które są na takim poziomie, które są tak dojrzałe, świadome, że widzą w tobie doskonałą, perfekcyjną istotę. I teraz uwaga, ty wcale nie chcesz z takimi kobietami się spotykać. Ty nie chcesz spotykać się z kobietami, które widzą w tobie atrakcyjnego, męskiego, dojrzałego, perfekcyjnego faceta. Ty nie chcesz się z nimi spotykać, bo przy nich czujesz się niekomfortowo. Przy takich kobietach, przy kobiecie na takim poziomie, na poziomie takiej akceptacji, już nawet miłości, z ciebie zaczynają wychodzić te tak zwane niedoskonałości. Przy takiej mega pewnej siebie kobiecie, która ma bardzo wysokie poczucie wartości, wysoką samoocenę, która siebie kocha, akceptuje, przy niej z ciebie wychodzą różne emocje. Przy niej czujesz się gorszy, masz poczucie, że czegoś ci brakuje, jakiś taki niepełny przy niej jesteś. Wychodzą z ciebie emocje. Ty nie chcesz ich czuć, więc unikasz spotykania się z tak świadomymi, dojrzałymi kobietami i celowo wybierasz kobiety, które też mają niższą samoocenę, bo przynajmniej przy nich nie czujesz się źle. Czyli znowu zawsze wszystko wraca do nas i do tego, żeby zadać sobie pytanie, dlaczego ja nie spędzam czasu z kobietami o wysokim poczuciu wartości, z kobietami, które widzą we mnie atrakcyjnego faceta. Dlaczego ja wybieram kobiety, które widzą we mnie brzydala i nieudacznika? Czy przypadkiem nie bierze się to z tego, że ja sam siebie tak postrzegam? A jeżeli tak, czy nie nadszedł czas, żeby przestać wierzyć w tą fałszywą tożsamość, bo to nie jest prawda na twój temat. Nieudacznik, brzydal, to jest tak zwana fałszywa tożsamość. Więc zadaję sobie pytanie, czy nie nadszedł czas, żeby przestać wierzyć w to, że coś ze mną nie tak, w końcu to puścić i zobaczyć prawdę na mój temat, że zawsze wszystko było ze mną w porządku, że to, kim jestem w esencji, jest czymś pięknym, atrakcyjnym, doskonałym, że to ciało jest okej takie, jakie jest, że mu nic nie brakuje. Czyli nadszedł czas, żeby po prostu siebie zaakceptować. Tadam, o to chodzi. Ktoś jeszcze siebie nie zaakceptował, nie chce siebie zaakceptować. Dlaczego? Dlatego trafia na kobiety, które go nie akceptują.
Bo sam siebie nie chcesz zaakceptować. Więc zadajesz pytanie, czy nie nadszedł czas, żeby siebie zaakceptować? No tak. Ale znaczy, że co? Że mam te małe bicepsy zaakceptować, te zęby, tego małego penisa, ten brzuszek? Właśnie tak. Masz to zaakceptować. Jak to w sobie zaakceptujesz, to zobaczysz, jak fantastyczne kobiety zaczną pojawiać się w twoim życiu, bo wzrośnie tobie poczucie wartości, będziesz się czuł lepiej na swój temat, będziesz miał inne standardy, no i tym samym będziesz spędzał czas z kobietami, które też czują się dobrze na swój temat, no i przy takich kobietach będziesz się czuł jeszcze lepiej. Ale punktem wyjścia jest zawsze ogarnięcie swojego bałaganiku w głowie. Zaakceptowanie siebie. Zawsze punkt wyjścia. Zaczynamy zawsze od zastanowienia się, czego jeszcze w sobie nie zaakceptowałem. I tu robimy tą robotę. A potem wychodzimy do świata.